Siemanko kochani, witam was w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zabieram was na prawdziwy kulig góralski z pochodniami, z zabawą przy muzyce, z ogniskiem, z oscypkami. Także serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Moi kochani, my już jesteśmy w saniach, czekamy na start kuligu. Planowany start jest na godzinę 17, czekamy jeszcze na brakujące osoby i za chwilę będziemy startować. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że będzie tyle sań i tyle osób. Za chwilę przełączę kamerę, to może wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda z sań. I moi kochani, rozpoczynamy kulig 17 stycznia 2025 roku. I zaczynamy, moi kochani, zabawę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo mi się na pewno widoczki spodobają. Tam, moi kochani, widzimy już w oddali Wielką Krokiew.
Ratanu chyba. O. O. Watra. <laughs> Druga watra. To jest watra. Ale taka inna. Ja tu kąpieli w basenie.
Moi kochani, a teraz mam dla was kilka informacji odnośnie tego kuligu. Kulig, jeżeli jest śnieg oczywiście na drogach, to odbywa się na trasie Szałas u Jantka pod górną stację kolei Herenda. A jeżeli nie ma śniegu, tak jak dzisiaj, no to kulig odbywa się porami. I powiem wam, no nie wiem co jest lepsze, ale bo nie byłem na tym drogowym, ale na porach, no to bardzo wam polecam. Oczywiście wszystkie dane do tego kuligu dostaniecie w opisie filmu, także serdecznie was zapraszam, zachęcam. Jeżeli będziecie w okolicy, to polecam wam wpadnąć tutaj na ten kulig. Moim zdaniem jest to mój oczywiście pierwszy kulig w życiu taki góralski. Jeszcze czekam na pochodnie. Będzie fajnie to zobaczyć z pochodniami. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chodzi o koszty, moi kochani, no to mamy 120 zł od osoby. I w tym cenie mamy oczywiście przejazd saniami, Mamy też oczywiście jedzenie przy ognisku, kiełbasa, jakieś tam kwaśnica, wszystko bez limitu.
No tam.
I oczywiście zabawa przy muzyce. Nie wiem, czy będzie kapela góralska, raczej mi się wydaje, że nie, ale to wam oczywiście powiem później. Ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale jak na razie powiem wam, że jestem bardzo zadowolony i bardzo wam polecam, jeśli chodzi na ten moment ten kulig, a później jeszcze się odezwę, jak będą oczywiście
Droga czy to wyciąg jest?
Chyba droga.
jedzenie. A teraz chyba jeszcze będzie dla was kilka przebitek z tego pięknego kuligu.
Nie z takim tym to. No to tak.
No to nie wiem.
<laughs> Fajne okrzyki. No dobrze mówiłam, że to ulica taka.
Moi kochani, mamy aktualnie przerwę na zapalenie pochodni. Tak wygląda od przodu postój na kuligu. Jest około 9 sań, z tego co zostało policzone mamy 9 sań na kuligu. Przedtem też mogliście zobaczyć na filmie, jak mieliśmy inny też kulig. A teraz właśnie mamy przerwę, zapalamy pochodnie i będziemy pomału wracali w miejsce, gdzie startowaliśmy, a tam następnie oczywiście będzie dalszy ciąg kuligu i dalsze atrakcje. Serdecznie zapraszam na oglądanie dalszej części odcinka.
Moi kochani, zapaliliśmy pochodnie, zostały odpalone i teraz jedziemy z pochodniami. Będą jeszcze ładniejsze widoki. Patrzcie, jakie teraz mamy pięknie oświetlone niebo na tym ujęciu. Naprawdę przepięknie jest, moi kochani. Wiem, że może jakość nagraniowa nie jest zbyt dobra, ale mam nadzieję, że te widoczki niektóre będą piękne i będziecie zadowoleni z tego odcinka. Moi kochani, zdarzają się awarie. Musimy podpalić pochodnie.
Dajcie ognia!
A my rozpalili. No. Tak, potrzebujemy ognia.
Nie domy! Nie
Dajcie ognia!
Dajcie ognia!
Wysiądziesz? Wysiądziesz po... Już, moment.
Będzie zapalanie teraz, podpalanie pochodni. Bo nam niestety zgasła. Musimy to wszystko sobie odpalić. I dojechaliśmy, moi kochani, do stacji początkowej. I tak oto, moi kochani, kończymy kulig i zaczynamy imprezę na miejscu. Moi kochani, jeśli chodzi o poczęstunek, no to jest tutaj sama obsługa, mamy kiełbaski, mamy też kijki do smażenia, mamy oczywiście oscypki i też inne przysmaki. W karczmie możemy zjeść coś na ciepło, w karczmie też jest, moi kochani, w szalacie oczywiście jest też kapela góralska, która będzie grała, także będzie fajna zabawa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Zachęcam bardzo do zostawienia łapki w górę. My oczywiście jeszcze będziemy na tym odcinku. Jeszcze chwilę z wami zostanę, także zapraszam do wspólnej zabawy, a jeżeli coś jecie przy tej okazji, to życzę wam smacznego. Moi kochani, postanowiłem wam przetestować na tym tutaj ognisku, poczęstunku oscypka. No jak wiecie, ja alkoholu nie piję, dlatego też wina grząca tak zwanego nie będę pił. Ale postanowiłem, że spróbuję wam przetestować tradycyjnego oscypka, bo to jest tradycyjny oscypek bez żurawiny. Także moi kochani, zobaczymy, jak będzie smakował. Tak oczywiście wygląda, nie wiem, czy mi tu aparat dobrze wyostrzy, ale no zwykły oscypek ładnie wygląda, nie wygląda, żeby był jakiś przypieczony, jakiś ten, bo to jest oczywiście surowy, nie z ogniska. Także co, moi kochani, ja testuję. Moi kochani, jeśli chodzi o opinię na temat tego oscypka, no to moi kochani, zjadłem już kawałeczek i powiem wam, że w skali 1 od 10 oceniam na takie 8,5.
Jest naprawdę dobry. Zdarzało mi się jeść oczywiście lepsze, ale ten jest naprawdę dobry, także poczęstunek, jeśli chodzi o oscypki, to jest dobry. Nie wiem jak z żurawiną, no bo ja żurawiny nie jem. No chyba że akurat się skuszę i spróbuję z żurawiną jeszcze. A no zobaczę, ale mówię, tak jak na razie to zwykły oscypek oceniam w tej chwili na takie mocne 8,5. Także naprawdę zobaczymy, co dalej będzie jeszcze, może coś jeszcze przetestujemy, ale na razie oscypek wam tutaj na tym właśnie kuligu góralskim polecam. Moi kochani, przetestujemy sobie teraz kanapkę ze smalcem. No nie jest taka to typowa, typowa pajda ze smalcem, no bo wiadomo, że one są większe. No powiem wam, moi kochani, że jak rzadko kiedy jem smalec, no to ten mi naprawdę smakuje. Także powiem wam, że jak do tej pory, no to poczęstunek bardzo dobry tutaj na tym kuligu góralskim. Także nie mogę się do niczego przyczepić, moi kochani. Naprawdę polecam wam bardzo. Moi kochani, takim widokiem na szałas, w którym odbyła się już ostatnia impreza po ognisku z kiełbaskami, a także z poczęstunkiem, a także kuligu. Chciałem się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji na tym kanale. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.